Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj oczywiście najfajniejszy filmik, <laughs> czyli ładowanie pieniędzy do kopert. Powiem Wam tak, postanowiłam, że wyciągnę wszystkie pieniądze z moich kopert. One są naprawdę tutaj wszystkie puste, tutaj mam tylko pieniądze na życie jakieś, natomiast reszta jest opróżniona, po prostu jest pusta. I stwierdziłam, że będę je ładować po prostu od początku, tak? Ponieważ, tak jak wspominałam w poprzednich filmikach, miałam remont, jakby totalny Armagedon w moich kopertach nastąpił i po prostu już straciłam rachubę, szczerze powiedziawszy, co, gdzie, kiedy wyciągnięte i tak dalej. Ja też nie prowadzę żadnych statusów finansowych, nic takiego, bo nie jest mi to do niczego potrzebne. Tutaj mam wszystko zawsze zapisane, więc tutaj widzicie, no tak to właśnie u mnie jest i to się też sprawdza, nie mam z tym żadnego problemu. Natomiast no niestety muszę te koperty zasilić od początku. W związku z tym, no dobrze, że mam jeszcze troszeczkę wyższą wypłatę niż standardowo, ale już w przyszłym miesiącu będzie standard, więc no nieciekawie. Też część z tych pieniędzy, które dostałam z wypłaty, niestety musiałam zatrzymać na koncie z tego względu, że no stety, niestety czeka mnie dwudniowy wyjazd do Warszawy i no co, najprawdopodobniej będę musiała pokryć wydatki związane z tym wyjazdem samodzielnie, więc no szkoda gadać ogólnie, ale cieszę się z tego powodu, że no ja lubię się uczyć po prostu, powiem Wam, i ten wyjazd może mnie czegoś właśnie nauczy. Tak więc tak. No to co? Zabieramy się za pakowanie. W ogóle ja nie wiem, nie mam żadnej wizji, jak to rozdzielić te pieniądze. Natomiast no, postaram się, że tak powiem, zrobić to na czuja. Będziemy, bądźcie przy mnie, że tak powiem, będziemy razem sobie rozdzielać. Zobaczymy, jak to pójdzie. Natomiast mam, w tym momencie mam trzy priorytety. Pierwszy priorytet to jest, to są święta Bożego Narodzenia. Drugi priorytet to są moi bliscy przodkowie, czyli wszystko to, co pójdzie na cmentarz. Już dzisiaj byłam na jednym z cmentarzy, wydałyśmy z mamą. Powiem Wam, że niedużo nawet, jestem zaskoczona, ale no już się te pieniądze zaczyna wydawać, tak więc tutaj też muszę być na to czujna. Zwłaszcza, że w tym roku postanowiłyśmy, w sumie w pier- to jest tak pierwszy rok, kiedy postanowiłyśmy kupować wszystko z wyprzedzeniem, czyli po prostu teraz. Być może nawet jutro, zobaczymy, jak to pójdzie, bo później po prostu jest wszystko, wiecie, powybierane, przebierane, ceny są z kosmosu, więc zobaczymy, ile uda nam się w ten sposób postępując zyskać. Mam nadzieję, że uda się. Natomiast kolejny priorytet to są święta właśnie Bożego Narodzenia. Tutaj też kwota tysiąc dwieście złotych będzie kwotą docelową.
I trzeci priorytet to jest ładowanie pieniędzy do kopert. Bardzo mi zależy na tym, żeby to wyzwanie ukończyć do końca roku, więc dzisiaj też poświęć, poświęcę temu wyzwaniu naprawdę konkretną atencję, wyliczoną w konkretnej gotówce. No ale dobra, no to co? To zaczynamy. Czyli tak, zaczniemy sobie od wyzwania, znaczy od moich bliskich przodków. I tutaj um, może weźmiemy, włożymy tysiąc pięćset złotych. Tak, tysiąc pięćset. To jest pięćset. I dwie pięćsetki. Tak, czyli będzie tysiąc pięćset. Okej. Po prostu postaram się, tak jak to tutaj było, mm, może uda mi się właśnie bez tych dzisiejszych wydatków, chociaż też poszło kilka stów, jakby doprowadzić to, żeby to tysiąc pięćset złotych cały czas było tutaj, ale no średnio to widzę, zobaczymy. No ale dobra, teraz tak przydałoby mi się jakiś długopisik. Aha, wiecie, że ja w stroju roboczym, nie? Standardowo, więc tak. Czyli moi bliscy przodkowie jest, yy, znaczy no dobra, tutaj gdzie było tysiąc pięćset złotych. Ok. Teraz dalej yy, przenosimy się do świąt. Yy, tak, tutaj są te <laughs> cztery Mikołaje. Miało być pięć, ale wiecie, ja to, żeby coś poprawić, to po prostu masakra. Yy, więc tak, mamy cztery Mikołaje, to zróbmy tak, żeby było dziesięć Mikołajków zaznaczonych. Um, dobrze. Więc dziesięć Mikołajów będzie. dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Czyli do Mikołajów, do Świąt Bożego Narodzenia idzie tysiąc złotych. Powiem Wam tak, um, chciałabym kupić sobie, no bo będę teraz robić zakupy z tymi wyzwaniami, różnymi rzeczami od dziewczyn, ale to wiecie, kwestia... Oczywiście standardowo przestałam nagrywać, <laughs> nie wiem dlaczego, ale no tak czasami jest, więc wspominałam o tym, że chciałabym kupić sobie no, jakieś tam rzeczy od dziewczyn, um, ale problem mam taki właśnie ze świętami Bożego Narodzenia, ponieważ nie wiem dlaczego, ale w sklepach u dziewczyn nie można kupić wyzwania, które nazywa się Święta Bożego Narodzenia. Rozumiecie to? Dla mnie jest to no, troszeczkę niefajna sytuacja, bo ja nie chcę, nie wiem, mieć wyzwania święta, nie chcę mieć wyzwania Christmas, nie chcę mieć wyzwania Xmas, nie chcę mieć takiego wyzwania, ponieważ obchodzę święta Bożego Narodzenia i chciałabym, żeby tak było nazwane to wyzwanie, a powiem Wam, że jestem w szoku, że po prostu żadna z dziewczyn sprzedających swoje produkty na to jeszcze nie wpadła. No fajne jest to, ja rozumiem, że są ludzie, którzy są osobami niewierzącymi i obchodzą święta Bożego Narodzenia i jak najbardziej mają do tego um, prawo. Natomiast um, no niestety um, no ja tego nie, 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 nie rozumiem. No widzę na przykład, co się dzieje z, już z czasem Adwentu, tak, gdzie po prostu na przykład widziałam wyzwanie adwentowe, które ma dwadzieścia jeden pól <laughs> u jednej z dziewczyn, więc no... Hmm, no naprawdę fajnie. Ja wiem, że to jest dobry czas marketingowy i na sprzedaż tego typu produktów, ale no troszeczkę jest mi przykro to, że jednak w Polsce no, dziwimy się, że po prostu um, jako naród nie mamy swojej narodowości, nie mamy swojego, jakby nie, nie wspieramy się nawzajem, no ale jak mamy się wspierać, skoro jakby nas, nasza tożsamość i e, nasze po prostu wartości e, są, nie wiem, e, jakby zamerykanizowane, czy e, nie wiem, przedstawiane w, różny, w różnoraki inny e, sposób kulturalny, a nie jakby w ten sposób, który powinien być przedstawiany, tak? Czyli chociażby jeżeli mamy święta, no to po prostu mamy święta Bożego Narodzenia, święta katolickie, czy ktoś tego chce, czy nie, jest to święto katolickie, jest to święto Kościoła katolickiego i naprawdę fajnie byłoby, żeby po prostu ktoś, to, kto sprzedaje dany produkt, jakby też no, sprzedawał to, co, to, co tak naprawdę powinno być sprzedawane, tak? A nie jakby wymuszone na, bo po prostu trzeba zrobić wyzwanie święta i, i tyle, tak? I fajnie, bo się będzie sprzedawało dziesięć Mikołajków, tak? Czy tam dwanaście, jak kto woli. Um, no, nie jest to fajne i powiem Wam, że um, no, przykro mi, że ja muszę po prostu odwiedzać mnóstwo stron, żeby po prostu znaleźć sobie takie wyzwanie, chociaż jeszcze nie, tak jak mówię, nie znalazłam. I, i jest to, jest to przykra sytuacja. No ale dobra, mam nadzieję, że coś kupię, że w końcu jakaś kobitka sprzedająca swoje produkty w sklepach nazwie Święta Bożego Narodzenia Świętami Bożego Narodzenia um, i zrobi adwent, który ma dwadzieścia cztery dni w tym roku, a nie dwadzieścia jeden, tak jak mówię, no dla mnie to było kuriozalne, jak to zobaczyłam. Nie powiem już z jakiego sklepu oczywiście, bo to nieistotne zupełnie. Ale no, mm, tak, no dobrze, nagadałam się, okej, tysiąc złotych leci do tej koperty. A może dwie pięćsetki, czyli mamy.
Ok, e, czyli mamy już w świętach Bożego Narodzenia e, tysiąc złotych. Teraz dalej. Kolejna kwestia to jest właśnie sto kopert, ale to sobie jeszcze zostawimy. Co dalej możemy zrobić? pięćdziesiąt dwa tygodnie. Słuchajcie, no niedowartościowane jest to wyzwanie u mnie, ale no pięćset złotych włożę. Czyli pięćset złotych leci do wyzwania pięćdziesiąt dwa tygodnie. Zajmę się tym wyzwaniem na spokojnie, ono dojdzie do łask, ale widzicie, że ja tak, ja po prostu tak nie umiem, <laughs> żeby latać po wyzwaniach. Ja po prostu muszę skończyć jedno, żeby zacząć drugie. Um, chociaż strasznie mi się podobają wyzwania u różnych dziewczyn. Na pewno jakieś sobie zakupię i od przyszłego roku będę chciała mieć taką, można nawet powiedzieć, taką higienę finansową, rozumiecie to, że po prostu, um, nie wiem, raz w tygodniu może, czy raz na dwa tygodnie będę po prostu siadać i sobie robić te wyzwanka. Może to właśnie przyczyni się do większych oszczędności niż teraz. No ale dobra. Następnie, czyli wyzwania pięćdziesiąt dwa tygodnie mamy pięćset złotych. Dalej. Słuchajcie, na opał mam tysiąc czterysta odłożone. Nie kupiłam tego opału z tego względu, że zaczęło padać. I dopiero teraz, jak są lepsze dni i dopiero teraz, kiedy jestem w domu, mogę sobie kupić ten opał, ale tutaj są już pieniądze zabezpieczone, więc się z tego powodu bardzo cieszę. Teraz dalej R T V i prąd. Aha, jeszcze na prąd muszę odłożyć też, <clears throat> więc na prąd, mm, na prąd odłożymy sobie też pewnie z pięćset złotych, bo opowiadałam Wam mm, o tym, że aha, było trzysta, tak, no to musimy zrobić, żeby było pięćset. Opowiadałam Wam, że przyszedł mi rachunek tylko za trzydzieści dni, więc hmm, no nie wiem, jak to będzie dalej wyglądało. Jak przyjdą, przysz, przyślą mi wyrównanie, no to, to pewnie zrobi się właśnie pięćset, więc trzeba być zabezpieczonym. No dobrze, no to pięćset. Te trackery sobie, te, które prowadzę, uzupełnię później, bo do prądu staram się prowadzić, prąd plus woda tutaj jest. I staram się prowadzić tracker z moimi bliskimi przodkami. No, bo tutaj jakby no, sporo się dzieje, nie? W tym, w tych kopertach. No dobra, no ale idziemy dalej. E, czyli tak, prąd mamy mm, pięćset złotych. Co jeszcze? Aha, śmieci i okulary. No właśnie. Czyli tak, do śmieci pójdzie tysiąc. Um, To jest taka kwota docelowa, już nie będę zbierać w tej kopercie. Znaczy, o ile nie zabiorę tych pieniędzy z jakichś tam powodów, ale nie, nie powinno już nic ubyć, bo e, sezon remontowy zakończyłam. E, więc tak. Śmieci. Dobrze. Następnie um, okulary mojej mamy. Czyli tak, oczywiście jak nie zrobiła sobie okularów, nie kupiła, tak nie zrobiła, nie mogę jej przekonać. No ale dobrze, no to niech pieniądze sobie leżą. Doczekają się kiedyś. Dobrze, czyli na okulary no też pójdzie tysiąc, bo już chyba było siedemset, więc o, jednego zera zapomniałam. Na okulary pójdzie tysiąc. Dobrze. Następnie, co tutaj jeszcze mamy? Podatek. No dobrze, na podatek pójdzie trzysta. Tak. trzysta. Na Wielkanoc nie pójdzie nic. Został, został się jeszcze dentysta. Wiecie co, no miałam iść w październiku do dentysty, ale czy pójdę? No nie wiem, bo to tak z pięć stów to tak pójdzie jeszcze. No ale dobra. I R T V. No dobrze, no to co? No to weźmiemy, włożymy to pięćset na dentystę. I na R T V niech będzie trzysta złotych. Ja mam sto, dwieście, trzysta. Zobaczcie w ogóle, jakie te pięćdziesiątki są przepiękne. Po prostu wyglądają jak sztuczne. No, coś, coś niebywałego. R T V. Podatek jest R T V. Dobrze, więc trzysta. Oj.
Ok. trzysta. Um, I coś jeszcze nam się zostało? Nie. No to teraz y, tutaj mam w dwudziestkach sto złotych. Ale te dwudziestki to też są przepiękne, więc ja je po prostu włożę do wyzwania pięćdziesiąt dwa tygodnie. Wiem, że tam brakuje, więc tego trackera na razie jeszcze nie uzupełniam, bo tak jak mówię, to wyzwanie też będzie miało swoje pięć minut, ale po prostu nie w tym miesiącu. Um, więc tak. I zobaczymy, co my tutaj mamy. Co to za pieniądze? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobra, to wiecie co, zrobimy tak. Um, wezmę sobie um, te pieniądze, czyli tysiąc pięćset złotych, włożę w tym miesiącu do um, koperty, znaczy do tego wyzwania sto kopert. Ja się nie będę rozdrabniać, bo um, wiem, że wiem, że po prostu y, jakby czeka mnie też renowacja tego wyzwania, bo tak jak już mam mówiłam, mam dosyć tych kopert. E, I nie mam drobnych też, nie chcę walczyć o to, żeby mieć te drobne, e, wiecie, żeby na przykład włożyć do koperty osiemdziesiąt złotych, tak? E, więc ja sobie po prostu dzisiaj zaznaczę piętnaście kopert i włożę po sto złotych do każdej koperty. Natomiast później gdzieś to tam się wyrówna, jak będę kończyć to wyzwanie po prostu, albo zostawię tak jak jest, żeby mieć więcej kasy uzbieranej niż, niż zakładałam, ale zobaczymy. No dobrze, więc włożę sobie tutaj. Tutaj mam w ogóle jeszcze jakieś pieniądze z jakby z resztek zakupowych, ale sądzę, że to może w innym filmiku. Zobaczymy. Muszę przemyśleć. Więc tak, biorę sobie kopertki. Kolejne, kolejne. Więc mamy mm, trzy. Dobrze, więc tak. Jedna kopertka. Dobrze. Druga kopertka. Trzecia.
Mhm. Ok. No i teraz zobaczymy, ile mi się jeszcze zostało. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Powiem Wam tak, nie będę na razie robiła nic z tymi pieniędzmi, z tego powodu, że tak jak um, wspomniałam, czy nie wspomniałam, nie wiem, jutro e, chcemy z mamą kupić miał. E, tylko że no problem jest taki, że mamy zabezpieczone tysiąc czterysta złotych, nie wiem, ile ten miał będzie kosztował, um, może będzie droższy, a poza tym też nie wiem, ile tego miału będziemy kupować, bo e, taka jest sytuacja, widzicie, że no niestety stoimy przed koniecznością wymiany tego pieca, ale nie jest to taka prosta sytuacja, nie jest to taka prosta decyzja, kiedy wchodzi w grę naprawdę kilkadziesiąt tysięcy złotych, e, których my po prostu nie mamy w tym momencie na taki cel. I jakby cały czas monitorujemy sytuację, jak długo będziemy jeszcze mogły palić właśnie w tym naszym piecu, bo powiem Wam, że nie uśmiecha nam się wy-, wymieniać tego pieca. Jest dużo kontrowersji z tym związanych. I tak naprawdę no, bronimy się, <laughs> aczkolwiek wyobraźcie sobie, że kilka dni temu znowu strażnicy miejscy łazili i sprawdzali te nasze, nasze paleniska. I to nie jest fajne, nie jest, ym, zobaczymy jakby w, jaki, w jakim kierunku te represje, bo uważam, że to są represje, e, pójdą. E, I jak długo właśnie będziemy mogły palić, więc też nie możemy kupić y, jakby mm, miału czy innego tam mm, środka do, do palenia w zapasie, tak, no bo później nie będziemy mieć co z tym zrobić, tak. Staramy się w tym momencie, bo zawsze kupowałyśmy sobie miał czy węgiel na zapas, zawsze, ale w tym momencie no, stoimy jakby z koniecznością takiego wyliczenia sobie tego, żeby po prostu to nam zostało, znaczy żeby, żeby zostało to um, spożytkowane na konkretny sezon, jaki właśnie teraz nadejdzie. Um, no nie wiem, może, może jednak kupimy te dwie tony zamiast jednej tony, no zobaczymy, naprawdę nie jest to prosta decyzja, musimy się dobrze nad tym zastanowić i po prostu tak sobie pomyślałam, że no dobra, no to niech te pieniądze po prostu będą. E, najwyżej dogram Wam e, albo napiszę, co finalnie zrobiłam. Mm, no i tyle, no. Mm, albo nie, no może zedytuję ten filmik, zobaczymy, bo chciałabym to wrzucić jak najszybciej. Um, no ale dobra, na razie, aha, jeszcze w ogóle muszę zrobić tracker, a widzicie, też bardzo e, przyjemna rzecz by mnie ominęła. <laughs> Na razie te pieniądze, które są tutaj, e, zostawię, zobaczymy, e, bo już ten filmik i tak trwa dosyć długo. Um, więc tak, więc będę musiała pewnie dograć do tego filmiku e, następną część. Tutaj sobie to odłożę na chwilę. Weźmiemy sobie pisaczka. Jakiego by tutaj pisaczka wziąć? Hmm. Może takiego. No i zaznaczę sobie piętnaście kopert, że mam już uzupełnionych. Brush, ok. dwa, cztery, sześć, osiem.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzy, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście i jeszcze jedna, piętnaście. No i widzicie, widzicie jak ładnie, więc super po prostu. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Czekajcie na część kolejną. <laughs> Do zobaczenia, pa!